Siemanko, z tej strony Joe, witam was w czwartym odcinku z gry CSI Kryminalne Zagadki Las Vegas Niezbite Dowody. Dzisiaj będziemy kontynuować sprawę oraz jeszcze chciałem powiedzieć, że odcinek będzie trwał około 15 minut z tej racji, że nie chcę robić 40-minutowych filmików, ponieważ ostatni odcinek, który trwał prawie 50 minut, oglądało 8 osób, w tym pewnie jedno wyświetlenie jest dla mnie, bo sobie oglądałem, jak mi to wyszło. Czyli w sumie troszeczkę nie miałoby to sensu, więc się zastanawiam nad zawieszeniem serii. Jest 0 komentarzy, no dosłownie po prostu nic i tak się zastanawiam, czy to ma w ogóle sens. Ale nie chcę nagrywać tylko i wyłącznie Minecrafta, a tę grę bardzo lubię, więc chciałem ją nagrywać. No dobra, bez tutaj zbędnego paplania, przechodzimy do gry. Jeżeli bym sobie kichał, smarkał i tak dalej, to się nie przejmujcie, jestem przeziębiony, skoro już tak leżę w łóżku, to chciałbym przynajmniej coś robić, bo już się nudziłem po prostu na maksa. Dobra, z tego co pamiętam, to ostatnio znaleźliśmy ten rulonik tutaj banknotów i szukaliśmy tutaj jeszcze jakiś poszlak. I nie możemy nikogo przesłuchać, ale żeby się upewnić, jeszcze tam zajdziemy. Do pokoju przesłuchań.
Hey, what's up?
Zacznijmy może od Eda, klasycznie.
He's on his way to interrogation now.
Dobra. Jest oto i nasz Ed.
Dude, that's all you get now.
Nic, dobra. Brak reakcji. Liz.
She's on her way to interrogation now.
Potem Debra. Ty coś masz do powiedzenia?
I've said all I'm going to say for now.
Nie. Debra.
She's on her way to interrogation now.
Z tego co pamiętam, też podpowiedzi nie możemy wziąć.
That's all I have to say for now.
Nie, nieważne. Dobra, nikogo nie możemy przesłuchać. Te lokacje już są zbadane. Do Brasa? Możemy jeszcze poznać... Nie, tylko podejrzanych tu można. Dobra. Prosektorium, coś więcej? Nie sądzę.
I've got nothing new to report on the Vic.
Dobra, też nic. Laboratorium? Może coś jednak przegapiliśmy, albo jesteśmy w stanie coś odkryć na podstawie jakichś dowodów, albo baz danych, nie wiem. Tu mamy dalej ten dziwny szary materiał. Tu czysto, czysto. To czysto, dobra. O to może spróbujemy jeszcze, co my tam mamy.
Włos z rulonu banknotów. Próbki CSI? Nie, sorry, to będzie DNA Eda, nie?
Nope, those two don't match.
P, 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 dobra. CSI, CSI, nie. Zebrane dowody, włos Eda, porównujemy osmolony włos Eda z włos z rulonu banknotów. Włos z włosem, rzecz jasna.
Nope, those two don't match.
Jednak nie. Niech no ja pomyślę. DNA Liz?
Nope, those two don't match.
Nie, Liz też... Nie no, za krótki był. A gdzieś to tylko grafika. Debra. Debry?
Nope, those two don't match.
Też nic. Właśnie, tego taksówkarza jeszcze. DNA ofiary. Siebie. Jest.
The hair with the money belonged to our Vic. Of course, he was bald, so I don't even want to know where this hair came from.
Aha. Tak, możemy aresztować Eda. Dobra, sojusz. Dobra, czyli będziemy aresztować. Możemy dostać nakaz Ed Zamwil aresztowania Eda.
Better golf score than I've seen in a while. Think we should have another chat with Freeborn Edsel, don't you?
Dobra. Co teraz nam powiesz? Mr. Ed? Na polu minigolfa przydarzyła się zabawna rzecz przy ósmym dołku.
Funny strange or funny hysterical?
Hysterically strange. My partner here scored a hole in one with two balls.
You lost me at hello.
Dobra.
Oh, you mean my hidey hole. Well, sure, no problem, my brothers. I can explain that.
No, let me. After Liz tossed you out, you had no place to stay and no money. So you came back Tuesday night, you found your hostess is gone, and you helped yourself to 15 bucks. Oh, and for warmth on a cool Vegas night, you stole Deborah's poncho.
I don't know what you've been smoking, Captain Brass, but it can't be legal.
Pff. Tak samo jak kradzież albo morderstwo.
You knew that poncho and the record of harassment would implicate Deborah in Bob's burning. And you were pretty pissed off at the cab driver anyway for just generally being a small-minded jerk. You know, a free spirit like you.
You took the turpentine, too. Evidence pre-selected to put the blame on the fire goddesses, settling a grudge or two even as you built your bankroll from nothing to something.
It was easy to find Bob's cab to hail. Hell, he kept driving up and down in front of Deborah's.
You told the cabbie to take you to the foundry yard. When you got there, you doused him with turpentine and threatened to set him on fire if he didn't give up his cash. He gave you the money, but you lit him up anyway. The flash fire singed your hairs and the poncho. Once out of the cab, you ditched the turpentine can and slid through the fence. In a hurry to get away, you tore your jeans.
Ta. Ale sobie robił kłopotów. Czyli chyba sprawa wyjaśniona. Ale zobaczymy, co jeszcze Ed na to powie.
Then you ditched your clothes and shoes and headed back to Deborah's, where you planted the poncho in the temple. So you got his money, but you really wanted to get even with the women, and maybe with Bob himself.
You got it wrong. I doused the guy, okay? And he handed over his money, but I didn't want it. I was just trying to scare him out of being such a bastard to Deborah, right? I lit a match, but I was just trying to scare him. He went for my hand and the match dropped and we both got burned.
And you just grabbed the money to save it from the flames.
Be cool! It could have happened that way, right? And if it didn't, if I did do it the way you say, then all I really did was rid this beautiful planet of one ugly bigot. And you should give me a medal, not put my ass away. Maybe I was sticking up for those fire goddesses and their lifestyle. And mine. All we really wanted to do was live free, to spread the love. And the bigots of the world, the Bobs of the world, they're the ones that deserve to get burned.
You said it yourself, Mr. Freeborn. You and Bob both got burned. And where you're going, you'll find a lot of people living alternative lifestyles, including white supremacists like the late cab driver. You'll have plenty of opportunity to spread the love.
<laughs> Czyli koniec sprawy. No cóż.
Well, that's one dude I don't mind roasting in the can. All this talk of heat, though, I'm ready for a soda. You want one? I'll meet you in the conference room right after Grissom gives you his eval.
Teraz pójdziemy do Grissoma na podsumowanie sprawy. Ach, nie pamiętałem w ogóle, że to się w ten sposób skończy. No dobra, zobaczymy wszystko.
All right, here's your evaluation. For evidence, you found everything there was to find. For hints, you didn't need many at all.
Super.
And at the end of the day, you followed the evidence to a clear conclusion.
O.
I can't argue with that. Good work. You did very well, though as I noted, there's still some room to improve. I'm giving you an above-average grade.
Super, ponad przeciętnie.
And by the way, thank you for all the new specimens you found for my collection.
Powinien nam dać najlepszą ocenę za robale. Dobra. Co to jest? O. W następnym odcinku rozpoczniemy sobie sprawę podwójna stawka. A, już pamiętam tą sprawę. Nie będę tutaj spoilerował. Dobra, no to w sumie to tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku CSI. Do zobaczenia.